Cześć!
Cześć.
W ramach ćwiczeń oddechowych, logopedycznych chcemy Wam dzisiaj zaproponować bardzo prostą, fajną zabawę, do której będziecie potrzebowali szklankę i piłeczkę ping-pongową. Piłeczkę wkładamy do szklanki. Szklankę sobie, Dominik, przysuń i trzeba będzie, poczekaj jeszcze chwileczkę, tak dmuchać do tej szklanki, do piłeczki, żeby ona się skakała, tak, tak sobie tańczyła w środku, podskakiwała, ale żeby nie za mocno, żeby ona nie wyskoczyła nam ze szklanki. Także zaczynamy, Dominik. O, widzicie, mocniej to ona coraz wyżej. Tak, jeszcze. A spróbuj mocniej, tak, o, żeby była tak coraz jeszcze wyżej, mocniej. O, zobaczcie, jak ona skacze. O, świetnie. I tak można ćwiczyć, można zrobić przerwę, jak się dziecko zmęczy. No, a spróbuj tak długo dmuchać, tak, żeby ona tak, o, tak długo, zobaczcie, jakie ona tam piruety wyczynia. Proste, a jakże skuteczne ćwiczenie. Super, bardzo dziękujemy i spróbujcie wy również poćwiczyć w domu. Cześć!
Pa.